W Sądzie Rejonowym w Ostrowcu Świętokrzyskim zakończył się proces Piotra M. Mężczyzna w maju 2023 roku spowodował wypadek w miejscowości Boksycka, w którym zginęło 5 osób. Szósta została poważnie ranna. Prokurator wniósł o wymierzenie kary łącznej 14 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności.
Należy pamiętać, że oprócz zarzutu spowodowania wypadku drogowego oskarżonemu zarzucono także posiadanie środków odurzających. Nadto prokurator wnosił o orzeczenie dożywotniego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych oraz nawiązki związanej z posiadaniem narkotyków na rzecz organizacji zajmującej się na co dzień udzielaniem pomocy osobom uzależnionym. Natomiast dla pokrzywdzonych w wypadku wniósł o zasądzenie dla jednej z osób 200 tysięcy złotych tytułem odszkodowania i zadośćuczynienia, a dla dwóch pozostałych po 50 tysięcy. Oskarżyciele posiłkowi, czyli rodzina żyjących, poparła co do zasady wniosek prokuratora.
Obrońcy Piotra M. wnieśli o uniewinnienie. Ogłoszenie wyroku ma nastąpić w poniedziałek 9 września w ostrowieckim sądzie.